Jadwiga miała dar odczytywania myśli, odsłaniała więc wiele tajemnic, które ludzie kryli w sobie. Nieraz opowiadała siostrom skryte ich myśli i postępki, nakłaniając je do coraz żywszej miłości Boga. Swojej córce chrzestnej Krystynie przepowiedziała, że urodzi córkę, a potem wpadnie w letarg, co się też stało. Nieraz odczytywała tajemne myśli Krystyny, nakłaniając ją do dobrego. Legenda mówi, że gdy pewnego razu jechała do Krosna, wezbrała tam rzeka. Kiedy Jadwiga stanęła w mieście, spotkał ją płacz i lament mieszkańców. Woda podnosiła się, zalewała już pola i zaczynała się pokazywać pod murami. W straszliwym popłochu jedni uciekali, unosząc co mieli najkosztowniejszego, inni jakby odrętwieli z przerażenia, nie mieli nawet sił się ratować. Zguba niechybna groziła miastu, jego domom, dobytkowi, bydłu, życiu mieszkańców. Jadwiga poszła aż do samej wody, która mulista i burzliwa wzbierała i szumiała. Przeżegnała znakiem Krzyża Świętego zbuntowany żywioł. Pomodliła się z wielkim natężeniem całej swej miłości ku ludziom, swej wiary w Boga. I oto wody opadły, cofnęły się do łożyska. Miasto ocalało. Miasto Krosno na zawsze zachowało ten cud świętej. W klasztorze trzebnickim widzimy mały posążek Dzieciątka Jezus z paluszkiem na ustach, jakby nakazywał milczenie. Podobno dzieciątko ukazało się świętej i odkryło godzinę swego narodzenia, nie pozwalając jednak powtórzyć tego ludziom. Na pamiątkę tego postawiono ten posążek. Jadwiga nosiła zawsze przy sobie obrazek Matki Boskiej wyrzeźbiony z kości słoniowej. Często go całowała i lubiła go bardzo. Żegnając tym obrazkiem chorych, wielu uzdrowiła. Gdy otworzono grobowiec, miła woń rozeszła się po kościele. Ciało było spróchniałe, tylko trzy palce, którymi święta trzymała swój ulubiony obrazek z kości słoniowej, zostały nienaruszone. Wszechmogący i miłosierny Boże, dzięki Twoim natchnieniom święta Jadwiga usilnie zabiegała o pokój i pełniła dzieła miłosierdzia. Udziel nam swojej łaski, abyśmy za jej przykładem starali się o pokój i zgodę między ludźmi oraz służyli Tobie w cierpiących niedostatek. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.